Dzień dobry Państwu. Chciałbym pokrótce przedstawić pewne założenia związane z fundacją, która powstała oddolnie dwa lata temu, a która była inicjatywą części pracowników Uniwersytetu Przyrodniczego oraz Medycznego. <clears throat> Doszliśmy do wniosku, że jako podmiot niezależny, ale ściśle współpracujący z naszymi uczelniami, będziemy mieć trochę większe szanse na uzupełnienie pewnych wymogów związanych z niektórymi programami. Niekiedy programy wymagają uczestnictwa organizacji pozarządowych i z tego względu doszliśmy do wniosku, że po co szukać jakichś organizacji pozarządowych, które będą nam pomagały w realizacji określonych celów, skoro sami, tak, sami taką organizację możemy stworzyć. Z tego względu, że ja akurat osobiście mam doświadczenie w tego typu działalności, w związku z tym jestem obecnie jakby w zarządzie trzech organizacji pozarządowych, doszedłem do wniosku tutaj razem z kolegami i koleżankami, że próbujemy ściśle naszym uczelniom również pomóc w tych pewnych aspektach, zwłaszcza szybkiego działania, kiedy uczelnia nie zawsze ma taką możliwość szybko jakby odpowiedzieć, no ze względu na uwarunkowania prawne, ze względu na elektroniczny obieg dokumentów czy na inne ważne rzeczy, no których uniknąć nie można. Jako niezależny podmiot, będąc pracownikami naszych uniwersytetów, bardzo jakby staramy się tym naszym uczelniom pomóc. Natomiast do statutu wpisaliśmy sobie, że celem jest poprawa jakości życia społeczeństwa poprzez wprowadzenie profilaktyki zdrowotnej w kontekście żywności, środowiska, zmiany stylu życia, dążąc do zrównoważonego rozwoju człowieka. Czyli jest to jakby dywersyfikacja działań około zielonodolinnych również i nie tylko, również szerszych programów, celem jakby ułatwienia i uprawdopodobnienia sukcesu. Czy ten sukces nastąpi? No, głęboko wierzę, że tak. Na razie jesteśmy jakby na rozwoju. Rok temu, może Państwo pamiętacie, może nie, przedstawiałem zasady certyfikacji programu Zielona Dolina. Udało nam się to wdrożyć, program działa, więc mam głęboką nadzieję, że również założenia naszej fundacji będą przyczyniały się do wzrostu i pomocy tyle, ile możemy naszym macierzystym uczelniom, bo przede wszystkim jesteśmy pracownikami uczelni, a w drugiej kolejności dopiero fundacją, prawda, jakby w fundacji działamy. Proszę Państwa, my musieliśmy opracować wszystkie prawem przewidziane wymogi, a więc wpis do K R S-u. W tej chwili też są problemy jakby takie, że uważa się niektóre fundacje w Polsce czy stowarzyszenia jako ewentualnie pralnia brudnych pieniędzy. W związku z tym są zaostrzenia formalno-prawne. W tej chwili nawet składając rozliczenia C I T osiem czy składając sprawozdania finansowe, musimy wyrobić sobie normalnie podpis elektroniczny. I to też wymaga pewnego wysiłku, ale wydaje mi się, że my jako fundacja powstała oddolnie, nie mająca nic do ukrycia, jeżeli przejdziemy przez to, a przechodzimy cały czas przez te pewne bariery, utrzymując się na tym rynku organizacji Pozarządowych będziemy mogli w ścisły i transparentny sposób realizować nasze zadania. Przede wszystkim zaczynamy od edukacji prozdrowotnej. To między innymi dlatego ta kamera na sali, próbujemy część wykładów popularyzować. To jest jakby bolączka. To jest bolączka pracowników naukowych, kiedy jesteśmy proszeni nieraz przez telewizję, pytają nas trzydzieści minut, coś opowiadamy i tak jak tutaj żeśmy dyskutowali, czasami o sto osiemdziesiąt stopni wyrwane zdanie z kontekstu, wstawione w innym, powiedzmy, kontekście potrafi wywrócić naszą ideę, którą chcieliśmy przekazać. W związku z tym doszliśmy do wniosku, że będziemy próbować krok po kroku, oczywiście nie mamy szans tutaj z blogerami, którzy się na wszystkim znają, w ich, ich mniemaniu, ale będziemy po prostu jak kropla drążąca skałę próbować tą edukację rzetelną społeczeństwu przekazywać. Oczywiście zaczynamy od edukacji, w planach mamy później kiedyś może i pozyskiwanie na tyle funduszy, abyśmy mogli również wspierać nasze katedry, nasze wydziały, nasze uczelnie doposażeniem pewnych sprzętów. Zobaczymy, takie są założenia, czy tak wyjdzie, czas pokaże. Niemniej jednak również współpracujemy z przedsiębiorcami, jak również wychodzimy poza Dolny Śląsk. Zwłaszcza tutaj chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na taki nasz macierzysty, drugie województwo, drugi region, z którym współpracujemy, a mianowicie Podkarpacie. I o tym Podkarpaciu też zaraz za chwileczkę tutaj będziemy jakby mówić, dlatego że jest dużo podobieństw i w naszym przekonaniu my na Dolnym Śląsku, mając inną jakby strukturę historyczną, gdzie tutaj są właściwie prawie wszyscy, może w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć dziesiątych procent przyjezdni albo no przyjezdni, no, przybyli z innych miejsc, czy z Kresów, czy z Polski Centralnej, tak na Podkarpaciu w większości są to ludzie, którzy tam mieszkali prawie że od zawsze. I troszeczkę te dwie jakby różne kultury dotyczące produktów regionalnych, tradycyjnych oraz pewnej takiej filozofii życia można jakby nawzajem sobie wymienić, ubogacić z korzyścią dla jednego i dla drugiego regionu. Dlatego też, proszę Państwa, e, utworzyliśmy stronę internetową jakiś czas temu, zawsze myślnik naturalnie kropka p l. Całe szczęście ona jest coraz wyżej indeksowana. Jeżeli Państwo będą wpisywać jakieś różne hasła, które są poruszane, tak jak w ubiegłym roku na, na tej konferencji, jak i w tym roku na obecnej konferencji, mamy nadzieję, że nie tylko znajdziecie blogerów, którzy tam oczywiście w ich mniemaniu na wszystkim się znają, ale również coraz więcej wykładów naukowców, rzetelnie przekazanej wiedzy, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że może nie być to takie atrakcyjne jak przekaz jakiś kulinarny, ale wiedza musi być na odpowiednim poziomie, nie możemy jej spłycać. I w związku z tym, że czasu mamy troszeczkę już jakby mało, ja bym chciał też naszym gościom i z Dolnego Śląska, i z Podkarpacia umożliwić przedstawienie pewnych zielonych aktywności na ich terenie. Ja na tą chwilę dziękuję. Jeszcze ostatni wykład mój też będzie, bo doktor Kostka nie mógł przyjechać, więc ja jakby w jego imieniu też przedstawię pewne założenia.